Rory jest z Loganem, idą na jakąś imprezę w Nowym Jorku, taką bardzo high class i Rory ma oddać tekst na temat tej imprezy i nazywa go Let Them Drink Cosmos, czyli nawiązuje do Marii Antoniny, niech jedzą ciastka, tylko niech piją Cosmo. Cosmopolitan, tego drinka. I ona się nabija z tego uprzywilejowania w tym artykule i Logan jej mówi: stara, ale ty jesteś w takiej samej sytuacji. A ona mówi: nie, moja mama sama dla siebie pracowała. I rzeczywiście, tak okej, pracowała na siebie, ale nadal poszłaś do bardzo prestiżowego liceum, bo od tego zaczyna się właściwie serial, że Rory idzie do takiego super prywatnej, takiej, tak.
Prywatnej szkoły po prostu, która potem jej umożliwia dostanie się na tą uczelnię, na którą chce się dostać.
Jesteś na Yale, co też jest, no, w Stanach edukacja w Ivy League Schools, czyli w tych najbardziej prestiżowych uniwersytetach, jest bardzo droga i to jest, ludzie się zapożyczają na całe życie tak naprawdę.
Tak.
I ona ma te pieniądze od dziadków, które też niby są pożyczką, no ale wiemy, jak działają pożyczki u dziadków, no come on. Więc on jej uświadamia tak naprawdę, że też jest dzieckiem przywileju i to jest na przykład fajny też motyw.
Tak, to jest bardzo fajne, że widać, że ona trochę nie rozumie swojego miejsca klasowego, ale też dlatego, że to jest trochę bardziej skomplikowane w jej przypadku niż w innych przypadkach, ale Lorelai tak samo.
Tak.
Bo właśnie jak jest ta sytuacja, że one muszą chyba 15 tysięcy dolarów zapłacić za naprawę dachu, bo termity, bo dom im się zawali, no to z tego, co czytałam, jakby interpretację tego przez osoby żyjące w Stanach, no to serio, to jest taki dług, który może cię zrujnować kompletnie, nie? Że zresztą tam jest bardzo dużo, tak, że tam wielu Amerykanów jest dosłownie jedna pensja od bezdomności. Że nawet jeżeli sobie żyjesz i normalnie funkcjonujesz.
Tak, i to było w tej książce, którą czytałam, w tym, no książce właściwie, na temat właśnie klas społecznych w Gilmore Girls, tak, ludzie robią takie analizy, że ten serial, to co jest problematyczne w nim, to to, że ludzie zaczynają wierzyć, że są w klasie średniej i że ona jest tak szeroka.